Taki lęk po prostu, smutek, nie wiadomo co się w Polsce dzieje.
Takie po prostu zdenerwowanie.
Telewizor nie działa, ani radio.
Strach i niepewność jutra, co będzie, Jakby, jaka będzie przyszłość Polski w ogóle.
Dzieciom nie można kupić, było wszystko na kartki, dzieciom nawet jednego cukierka nie można było kupić. Ani nic, te dziecięta biedne miały tragedię, tak w moim przypadku.
Pamiętam, to były święta smutne takie, smutna atmosfera taka.
Ludzie byli więzieni, byli internowani, nie wolno było, tej policji było pełno, ile ludzi było bitych, ile ludzi było prześladowanych, to się w głowie nie mieści.
Ciężko było gdzieś dojechać, wyjść, dowiedzieć się czegoś.
no właśnie, Właśnie.
Teraz to te telefony, wszystko człowiek wie, internety, wszystko wie.
no właśnie. A wtedy nie było takiej komunikacji.
Telewizja i nic więcej.
no, Właśnie.
Zakłady pracy po prostu strajkowały tak. To później te wojsko, co to wkroczyło, ZOMO tak zwane, nie?
Wprowadzenie godziny policyjnej no, w stanie wojennej. Po dwudziestej drugiej nie można było <laughs> wychodzić, tylko z, z przepustką.
Nawet do kościoła biednego na, na, na pasterkę pamiętam się szło, no to policja była, żeby, żeby nie iść. No to to jest, to jest chore.
To, co się zdarzyło, no, no chyba zaskoczyło wszystkich.
Powinniśmy pamiętać, bo to bardzo ważny dzień. Od tego czasu zaczęły się różne przemiany w Polsce.
A później ciężko to naprawić, no, bo to ciągnie się do teraz to jednak.
Dzisiejsza młodzież, proszę pana, nie umie sobie to, nie zrozumie tego.
No pewnie strach. Uciekłybyśmy do domu, nie wychodziłybyśmy na ulicę.
Dla nas myślę, że w, dla ludzi w moim wieku już to nie jest do wyobrażenia.
Że jakoś sobie tej sytuacji nie wyobrażam i nie wiem, co by się stało, jakby teraz nagle czołg tutaj wjechał.
Niewyobrażalna dla nas teraz, jak normalnie sobie żyjemy.
Byłby strach, na pewno jakaś panika, przerażenie, na pewno ludzie też by uciekali.
No nie za bardzo sobie to wyobrażam, ale jest to bardzo możliwe w obecnej sytuacji.
A wyobraża pan sobie, że dzisiaj się to powtarza?
To proszę pana, jak tak dalej będą rządzić, to na pewno tak będzie. Niedługo.
Politycy sobie teraz chyba to tak bardzo łatwo traktują. Nie wiem, tak się mi wydaje, jak tak słucham czasem wiadomości.
Tak, tak, tak.
Że oni to, no niby mówią o tym, ale dla nich to jest takie jakieś, nie wiem, czy to jest nierealne.
Widzę dzisiaj duże skrzywienie w pokazywaniu tamtych czasów. To było trochę inaczej niż dzisiaj przedstawiają media.
I cenię za tych ludzi, którzy walczyli o tą wolność, żeby był spokój, żeby była wolność, żeby wszystko wreszcie było normalnie, tak jak jest w tej chwili, w obecnych czasach.
No jedni są ważniejsi, drudzy mniej ważni. No wtedy chyba było inaczej. Tak sobie przypominam. Chociaż nie byłem blisko tego ruchu, yy, który powstał w Solidarności, ale pamiętam kolegów, którzy mieli ogromne problemy życiowe wtedy.
Takie doświadczenie na całe życie i przestrzegać.
Przestrzegać, żeby to się nie powtórzyło.
To powinno być chwilą refleksji, żebyśmy wspólnie przełamywali bariery i rozwijali się jako naród i państwo.
No, troszkę było to dla mnie szokujące. Nie było żadna tolerancja dla dziecka. No i byłem też prześladowany. Strajkowałem trzynastego maja, zostałem ukarany Miałem zarobki obniżone przez pół roku.
A czy my młodzi powinniśmy pamiętać o stanie wojennym?
Na pewno, na pewno to było drastyczne przeżycie dla, dla społeczeństwa.